Żebyśmy mogli wejść jako ludzkość na wyższy poziom świadomości, musimy się nauczyć odpowiedzialności, prawdziwej odpowiedzialności za siebie, za swoje stany emocjonalne, za swoje życie, za swoje wybory. Odpowiedzialność za wszystko, czego doświadczam, czego nauczyłem się o życiu i to, czego nie mam, co powinienem mieć na poziomie świadomym, może uznaję, że to jest moja odpowiedzialność, że to jest mój wybór. Na bardzo głębokim poziomie to wszystko jest mój wybór. Żebyśmy wyszli z pozycji ofiary e, jako jednostki, także i, i globalnie z tego wielkiego programu i żebyśmy wzięli odpowiedzialność za siebie, za swoje życie, za wszystko, co się w nim dzieje, wszystko, czego doświadczasz. Założenie jest takie, że cały świat na zewnątrz, to wszystko, co się manifestuje, jest odpowiedzią na całe twoje wnętrze, na to, co nieuświadomione najczęściej. Nasz mózg jest jak komputer i poprzez całe swoje życie, szczególnie w pierwszym okresie siedmiu, czternastu lat, tworzą się pewne przekonania. Mózg uczy się wszystkiego o świecie, co może się nauczyć. Ten rozwój zaczyna się już w brzuchu matki. Sam poród jest też pewnym doświadczeniem, który też warunkuje, jak na przykład idzie ci w szkole, na egzaminach. Więc ten mózg jest takim komputerem, w który wgrywasz różne przekonania, programy. One są automatyczne, sposób, w jaki filtrujesz rzeczywistość i te filtry twoje, ten sposób funkcjonowania, on w większości, w granicach sześćdziesiąt procent jest ograniczający, blokujący cię. Nie dość, że nieuświadomiony, to jeszcze blokujący, ograniczający twój potencjał. Wynika to z tego, że ci, których sobie wybrałeś jako swoich rodziców i te doświadczenia, które związały się w, z wychowaniem w tej rodzinie, w takim miejscu, na wsi, w mieście, w Polsce, za granicą, gdziekolwiek by to nie było, wiąże się z pewnymi doświadczeniami, z pewnymi informacjami na temat świata, twoich możliwości, tego, co zostało ci przekazane. To, co uwierzyłeś, przyjąłeś jako swoje, co najczęściej jest fałszywe, jest zakłamane, ale zostało to przyjęte. Teraz masz możliwość, żeby spojrzeć na świat i na życie w inny sposób, w pełnej odpowiedzialności. Mózg nasz, ta najbardziej pierwotna część, mózg gadzi, który zawiaduje tymi wszystkimi automatycznymi programami, o których nie musisz myśleć. Jednym z programów automatycznych może być na przykład jazda na rowerze. Nie musisz o tym myśleć, wsiadasz na rower, nie musisz myśleć o tym, że muszę utrzymać równowagę, po prostu jedziesz.
To jest, to jest jeden z programów. On nie jest blokujący, on nie jest ograniczający. Oczywiście, jeśli towarzyszy Ci na przykład lęk na tym rowerze i zawsze spadasz z niego, no to jest tutaj coś, jakiś dodatkowy element, który jest negatywny, ale w takim najbardziej idealistycznym podejściu do jazdy na rowerze to jest sama przyjemność, tak? Możesz sobie jechać, patrzeć na naturę, jest pewna przyjemność związana z jazdą na rowerze, nie musisz o tym myśleć. Więc w takim ujęciu wpływa to pozytywnie oczywiście na Ciebie, na Twoje zdrowie, na swoje samopoczucie, więc w takim ujęciu to jest program, który wspiera życie. Ale większość to są programy na przykład, które Cię ograniczają, tak? Na przykład jesteś w szkole i doświadczasz stresu, braku wiary w siebie, tak? Zostało Ci to w jakiś sposób wgrane, że sobie nie poradzisz. Mimo że Twój umysł jest sprawny, masz dosyć wysoki intelekt, ale coś takiego się dzieje, że na Twoim przychodzi sprawdzian, odpytywanie przed tablicą, cokolwiek by nie było, nagle blokada, nie potrafisz znaleźć odpowiedzi, albo pojawia się jakiś chaos, albo pojawia się pustka. Nie ma nic. Jest program, który odcina cię od informacji, które może nauczyłeś się, które znasz dobrze, ale przychodzi egzamin, pojawiają się emocje, zwątpienie, stres, doznania w ciele, cokolwiek by się działo, pocą ci się ręce i, po, i to wszystko, co, co cię blokuje. To jest jakiś, jakiś program. I tych programów w większości mamy takie, które nas po prostu no, blokują, ograniczają. I ta odpowiedzialność tutaj pojawia się w, w takim momencie, gdzie niezależnie od tego, jak bardzo trudne było twoje życie, jak bardzo możesz po, próbować szukać winnych w postaci rodziców, że cię tak wychowali, że ci przekazali takie i takie wartości, taką wiedzę na temat świata, że to był twój wybór, że jesteś za to odpowiedzialny, za to, jak się czujesz, za to, jak reagujesz na kogoś. Nie obwiniasz go, że zajechał ci drogę, tylko wszechświat ci pokazuje coś, co w tobie jest nieuświadomione i trzeba to uwolnić, ukochać, spojrzeć na to. Mamy dużo emocji wypartych. Lęk, smutek, złość to są główne, które wypieramy w różnej kombinacji. Każdy ma indywidualną ścieżkę. I ta odpowiedzialność jest kluczowa, tak jak już powiedziałem, żebyśmy mogli się wesprze- wspiąć na wyższy poziom świadomości, trzeba wziąć odpowiedzialność za siebie jako jednostka, też globalnie. Dlatego stworzyłem tą sesję E F T, żeby wgrywać w siebie to nowe poczucie odpowiedzialności za siebie. Opukiwanie techniki emocjonalnej wolności opierają się na akupresurze, na, na starożytnej medycynie chińskiej. Mamy taki system energetyczny, w którym jak następują jakieś blokady, to, to opukiwanie, <clears throat> nakłuwanie igłami tych specjalnych miejsc Powoduje, że uwalniamy tą blokadę. Opukiwanie także sprawia, że ten opór do zmiany, żeby przyjąć coś nowego dla siebie, on się, on się niweluje, on, on zostaje rozpuszczony i umysł gadzi chętniej przyjmuje nowy, nowy program, nowe przekonanie. Dużo łatwiej niż kiedy próbujesz coś powtarzać, powtarzać, a umysł ciągle zwodzi się na manowce. Dlatego warto korzystać z techniki emocjonalnej wolności. Procedura tutaj, której będziemy tutaj stosować, ona wygląda w taki sposób, że najpierw będziemy robić ustawienie tutaj na punkcie karate, prawa albo re, e, e, lewa ręka, zależy czy jesteś prawo czy leworęczny. I potem opukujemy, będziemy mieli pięć okrążeń z góry do punktu gamma, tak? Z góry od czubka głowy to jest pierwszy punkt, brew z dwóch stron albo jedną ręką, później kącik oka pod okiem, pod nosem, tutaj w tym zagłębieniu pod dolną wargą, tutaj gdzie są obojczyki, tu jest taki obojczyk, robi taką literkę U, więc dwa i pół centymetra na zewnątrz i tak jakby dwa i pół centymetra w dół, tak mniej więcej. Ja opukuję w ten sposób, albo dwoma palcami, albo w ten sposób. Potem pod pachą, z prawej lub z lewej strony, wszystko zależy, której, której ręki używasz, mniej więcej dwanaście centymetrów pod pachą, tak jak kobietom przechodzi stanik, mniej więcej, tutaj. I ostatni punkt to jest punkt gamma, między czwartym a piątym palcem. I tutaj będziemy sobie opukiwać. Te wszystkie punkty to są tak zwane przypominacze, żebyśmy pamiętali, z czym pracujemy i co sobie chcemy wgrać w ten umysł. Żeby osiągnąć jak najlepszy efekt, warto stosować to przez minimum dwadzieścia jeden dni. Dzień w dzień lub co dwa dni, po prostu sobie się opukiwać. Pewnie to potrwa kilkanaście minut samo opukiwanie, sama, sama, sama ta sesja E F T. Zapraszam i zachęcam do tego, żeby stosować ją. Jeśli macie pytania, napiszcie w komentarzach. A, i to, czego nie powiedziałem, to to, że tutaj ustawienie to jest po to, żebyśmy powiedzieli mózgowi, z czym będziemy pracować, z jakim tematem. A potem są te punkty na ciele jako te przypominacze, przypominające o tym temacie, tak żebyśmy mogli cały czas się skupiać, nie myśleć o niebieskich migdałach, bo będziemy pracować z niebieskimi, z niebieskimi migdałami, tylko myślimy o temacie, z którym pracujemy. Ok. Ustawienie. Mimo że do tej pory byłem przekonany, że życie przydarza mi się kompletnie przypadkowo, a ja jestem ofiarą tych wszystkich okoliczności, to całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie.
Mimo że do tej pory uważałem, że życie i świat działa przeciwko mnie, rzucając mi kłody pod nogi w postaci trudności, problemów i różnego rodzaju kryzysów, które mają mnie złamać i zabrać mi wszystko, co je, ma dla mnie jakiekolwiek znaczenie. To kompletnie szanuję siebie i akceptuję siebie i to, jak do tej pory funkcjonowałem. Mimo że dopiero do mnie dociera, że bycie ofiarą oznacza, że obwiniam wszystko i wszystkich za to, jak się czuję, co mnie w życiu spotyka, co mam lub czego nie mam. Dlatego teraz wybieram, żeby przestać być ofiarą i wziąć odpowiedzialność za siebie, swoje wybory, swoje reakcje emocjonalne i wybaczam sobie i wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Czubek głowy. Życie przydarza mi się kompletnie przypadkowo. Tego nauczono mnie w dzieciństwie. Karmiłem umysł przekonaniami i obrazami na temat świata, który nawet nie jest mój. Ale przyjąłem go do siebie jako mój. I wobec, i według tego obrazu i postrzegania żyłem. W kompletnym przekonaniu, że wszystko i wszyscy na zewnątrz są winni temu, jak się czuję, czego doświadczam, co mam lub czego nie mam w życiu. Obwiniałem moich rodziców, obwiniałem miejsce, w którym się urodziłem. Wskaż- wskazywałem zawsze na rzeczy i okoliczności na zewnątrz mnie.
I żyłem w przekonaniu, że życie działa przeciwko mnie i na moją szkodę. Więc lęk i brak poczucia bezpieczeństwa były dominujące. Nie mam zaufania do siebie. Nie mam zaufania do życia. Dlatego od najmłodszych lat chciałem kontrolować wszystko i wszystkich, co dawało mi fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Do tej pory żyłem w głębokim przekonaniu, że życie działa przeciwko mnie. Że życie rzuca mi kłody pod nogi w postaci trudności, problemów i kryzysów, które mają mi zabrać wszystko, mają mnie złamać. Teraz dopiero dostrzegam, jak to postrzeganie świata wycofało mnie do swojej skorupy. I tak żyłem obudowany, czekając na kolejny cios. Teraz dopiero dostrzegam, jak taka postawa utrzymywała mnie w roli ofiary. Bez żadnej odpowiedzialności za siebie, swoje wybory, swoje stany emocjonalne. Teraz jednak decyduję się, aby to zmienić. Teraz podejmuję decyzję, aby wziąć za to wszystko odpowiedzialność. Na pewnym bardzo głębokim poziomie wszystko, co się zdarzyło w moim życiu, było moim wyborem. Wybieram teraz taką postawę i biorę odpowiedzialność za siebie i swoje życie. Bierę odpowiedzialność za swoje stany emocjonalne.
Gdy zawsze mam wybór, jak reaguję w danej chwili. Czy będę reaktywny, czy proaktywny w życiu? Czy będę wskazywał innych jako źródło moich problemów? Czy może jednak poszukam w sobie takiego, przyczyny takiego stanu rzeczy? Bo dziś wiem i rozumiem, że okoliczności zewnętrzne są jedynie wynikiem moich przekonań i programów. Dziś podejmuję decyzję, aby otworzyć się i rozpoznać w sobie te ograniczające przekonania i programy. Akceptuję, że tak funkcjonowałem do tej pory i, i uwalniam wszystkie ograniczenia i blokady. Biorę pełną odpowiedzialność za siebie i swoje życie. Wychodząc naprzeciw trudnościom i problemom w odpowiedzialny i świadomy sposób. Buduję zaufanie do siebie i do życia. I to jest proces, to nie zadzieje się z dnia na dzień. Wszechświat sprzyja odważnym. Wiem to teraz i widzę, że kiedy jestem odważny, to otrzymuję rozwiązania i pełne wsparcie od życia, które sprzyja mi i moim wyborom. W całym moim ciele, w sercu i w umyśle. Wdech, wydech. Mam nadzieję, że skorzystaliście, że skorzystacie, że wgracie w siebie ten nowy paradygmat odpowiedzialności za siebie, za swoje życie. Że w ten sposób zacznie się zmieniać najpierw wasze życie, a potem życie wszystkich dookoła. Bardzo mocno wierzę, że to jest nasza droga, że to jest słuszna droga. Nie jedyna, ale że to jest słuszna droga. Tak żeby ten świat mógł się dla nas zmienić.
Jeśli znacie kogoś, komu ta sesja, komu ta wiedza i informacje mogłyby się przydać, przyślijcie proszę dalej, dajcie lajki, subskrybujcie kanał. Jeśli chcecie popracować ze mną indywidualnie, w taki czy inny sposób, jeśli potrzebujecie kogoś, kto spojrzy na Was obiektywnym okiem i dostrzeże to, czego może Wy sami nie widzicie. Jeśli macie jakąkolwiek trudność, chcecie coś nowego, żeby coś nowego stało się Waszym doświadczeniem, mogę w tym Wam także pomóc. Zapraszam serdecznie, w opisie znajdziecie informacje, jak zapisać się na takie spotkanie indywidualne ze mną. Za dziś serdecznie do-, dziękuję i do zobaczenia.